Ja go słyszę. Detmold tu jest. I to nie sam. Istnieje tylko jedna zbrodnia, której żadna cywilizacja nie jest w stanie wybaczyć lub odkupić. Królobójstwo. Złamanie praw boskich i ludzkich. Cios w samo serce systemu społecznego. Przyjęło się uważać, że ci, co mają władzę, są bezkarni. Nie podlegają osądom moralnym, sami je stanowiąc. Stoją ponad prawem. Krew Henselta splamiła ręce moje i Roche'a. Mogłem zatrzymać Vernona, ale nie chciałem. Henselt jest już zimnym trupem, a niebieskie pasy śmieją się w zaświatach.
Tam, taram, tam, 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 taram, tam, tam. Widziałeś Orszak Radowida? Naprawdę, słowo daję. Ten gówniarz myśli, że jest królem świata. Po tym, co ostatnio działo się w Redanii, w ogóle nie powinien się tu pokazywać. Jeśli wyrośnie na drugiego Wizimira, to szczerze mu życzę, by skończył jak pierwszy. <laughs> I ta jego kreacja. Widziałeś? No dobrze. Uwiniemy się jeszcze. Gacie w dół.
Złamałeś mi rękę! Złamałeś mi rękę! Wiesz, ile jest warta, suczy synu?
Teraz jest już gówno warta, jak cały ty.
Czego chcesz? Dam ci wszystko!
Nie jesteś w stanie oddać tego, co zabrałeś. Zadowolę się odcięciem ci jaj i poderżnięciem gardła. Zbieraj, coś posiał.